Siemandero wszystkim! No to jak widać, gramy na P L-u, serwer Almanach siódmy. Co by tu powiedzieć? Robię pierwszy odcinek, żeby zaprezentować wam postaci, będę wrzucał filmiki ze wszystkiego. Nie chciałem wrzucać filmików od pierwszego levela, ponieważ nie wiem, ponieważ chciałem wrzucić coś, jak już osiągnę, nie? To osiągnąłem trzydziesty siódmy level, dwa skille na M. Będziemy pompować teraz skille. Oczywiście boja będziemy robić, bo jest drugi level konia, bo teraz od wczoraj miałem trzydziesty level, dzisiaj robiłem trzydziesty siódmy, jakoś to poszło szybko, pięknie, elegancko. Y, jakąś tam gildię jest, ja nie wiem, czyja to gildia, jakiegoś typa. Y, powiem tyle, że będę filmiki rzucał co trzy cztery dni, jakby w zależności od mojego czasu. Żeby od razu mówię, kupiłem sobie Isa, rękawiczkę, żeby podrobić medale, bo tu uwierzcie mi, że bez rękawiczki siedziałem dwie godziny i ani jednego medalu. A z rękawiczką poszłem na dziesięć minut, dropiłem mi dwa medale, zrobiłem konia, jeszcze jeden został, dlatego stoję przed lochem na pustyni średnim i będę starał się, starał się medale dropić. Pokażę wam w tym odcinku E Q i, i wy piszcie mi na dole, jakie filmiki chcecie zobaczyć moją postacią, nie? I teraz co mam dodawać? Berek odpada, berka nie daje, czy stronne, czy szarże. Od was zależy, co będę dawał. Teraz E Q, F M S średnie osiemnaście dziesięć na przyszywkę, K D plus trzy potwora, takie coś tam. Żelak szóstka, będę robił oczywiście, bo to jest żenada. Bojowa dziewięć, do póki se czterdziestego pierwszego levela nie bije, będzie taka. jeden K P Z, jeden K P Z, jeden K P Z. Tu będę się starał załatwić srebrną plus dziewięć jakąś. Yy, tygra. No i chyba najlepsze z mojego E Q, najbardziej mi się podoba. Ładne bony nawet dla mnie. Mm, no bo siódemka będę robił oczywiście, mam tu cztery razy ząb orka. Nie, no to było dziewięć razy, ale fundusze się skończyły i musiałem... Gdzie ty kurwa idziesz, to ci pozwolił. No. No widać jedno sianko na konia, pięć marchewek. Nie, bo to jest konia też zrobiłem szybko, tak, to jest śmierta plus jeden, będę ją ulepszał, nie? Bo to jest tygra, będzie, pójdzie na sel. Co mam tu jeszcze powiedzieć? Chyba wszystko powiedziałem. No to Piona dla was, nie wiem, pozdro dla wszystkich, hejterów czy nie hejterów, spoko ziomów czy nie spoko ziomów. To będzie na tyle w tym filmiku. No, no to piszcie na dole, jakie chcecie widzieć filmiki, ja będę się starał realizować non stop to. No to tylko tyle. Siema. pięć. A, i subskrybujcie, nie? Nie zapomnijcie o tym, taki subek u góry. Elo.